Kasjusz Życiński, Klub Sportowy SAKO.
Zakończyła się 12. walka na ringu B. Stoczyli ją Dariusz Martin Miedzianek Przemyśl i Marcin Gołębiewski, czempion Nowy Bór. W walce 13 walczyć będą Paweł Kozielski, Legia Warszawa w narożniku czerwonym i Rafał Perczyński, Hetman Białystok w narożniku niebieskim.
Ring A. Czekamy na lekarza do ringu A. Prosimy o podejście. Prosimy lekarza do ringu A.
W 12. walce na ringu B w kategorii wagowej do 69 kg stosunkiem głosów 2-1 zwyciężył Marcin Gołębiewski, czempion Nowy Bór.
Ring wolny, pierwsze starcie.
Przypomnę obsadę sędziowską walki 13. Walkę w ringu poprowadzi Sławomir Milczarek. Sędziami punktowymi będą Piotr Topolewski, Mirosław Augustyn i Filip Stefański. Sędziami czasowymi Stanisław Zadykowicz i Tadeusz Leszczyński. W ringu pięściarze w kategorii wagowej do 69 kg stoczą pojedynek numer 13. W narożniku czerwonym Paweł Kozielski, Legia Warszawa. W narożniku niebieskim Rafał Perczyński, Hetman Białystok.
Lewe proste, Kasjusz!
Ring wolny, pierwsze starcie.
Zamknij go, zamknij go! Zamykaj go! Cała seria, cała seria! Dobry! Oddaj! Tak jest! Dobre! Powtórz, powtórz! Lewy, prawy! Lewy, prawy! Tak jest!
Koniec rundy pierwszej 13. walki w kategorii 81 kg.
Kasjusz, punktuj go, tam i do przodu będzie!
Ring wolny, drugie starcie.
Kasjusz! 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 Kasjusz!
Zakończyła się pierwsza runda pojedynku numer 13 na ringu B. Do walki numer 14 przygotują się Karol Pawlina, Olimp Lublin i Tomasz Mazur, PKB Poznań.
Tak jest, Kasjusz! Tak jest! Poluj!
Ring wolny, drugie starcie.
Brawo! Brawo! Cała seria, Kasjusz! Tak jest! Kasjusz! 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 Jedziesz!
Jeżeli jacyś zawodnicy jeszcze są chętni, autobus odjeżdża za 7 minut, za 7 minut zawiezie do hotelu. Tak więc zapraszam serdecznie, autobus już czeka.
Do walki numer 14 na ringu B zapraszam Karola Pawlinę, Olimp Lublin, narożnik czerwony, i Tomasza Mazura, PKB Poznań, narożnik niebieski.
A do kolejnej walki przygotuje się Mateusz Tryc, Feniks Warszawa. Jego przeciwnikiem w narożniku niebieskim będzie Michał Gerlecki, PKB Poznań.
W kolejnym pojedynku numer 14 na ringu B obsada sędziowska będzie następująca. W ringu sędziować będzie Stanisław Zadykowicz, na punkty Sławomir Milczarek, Piotr Tobolewski i Mirosław Augustyn. Sędziowie czasowi Filip Stefański i Tadeusz Reszczyński. Za chwilę werdykt walki numer 13.
Przez RSC w drugim starciu zwycięża Kasjusz Życiński, Klub Sportowy SAKO Gdańsk.
W walce numer 13 kategorii wagowej do 69 kg przez RSC w drugim starciu zwyciężył Rafał Perczyński, Hetman Białystok.
Przed nami 15. walka w ringu A, kategoria wagowa 81 kg. Sędziowie: sędzia ringowy Kozłowski Sławomir, punktowi Andrzejczak Wiesław, Mizancew Paweł, a także Włosek Grzegorz. Sędzią